Padły szokujące wulgaryzmy na obradzie. Oburzony obywatel krzyczy na radnych i rząd Tuska. Nie popiera imigracji. No czy zgadzasz się z nim?
I mówię tobie, te swoje postulaty wsadź sobie do dupy.
Niech pan nie zakłóca porządku. Niech pan nie zakłóca. Niech pan nie zakłóca. Proszę.
Rozumiecie?
Jeden mieszkaniec pijany i robi zakłócenie. Brzeski dom, rynek, dom kultury. Krzyczy, wyzywa. O, chyba słyszy pan, tak?
Byłym komandosem.
Nie umiem tego stwierdzić.
Jestem byłym komandosem. Stul mordę.
Robert Laszuk, przewodniczący Rady Miejskiej w Lwinie Brzeskim. Tak.
Bo to kurwa,
Tak. Tak.
kotwarz!
Tak.
Co wy kurwa robicie?
Proszę, proszę.
Spierdalajcie! Spierdalajcie, kurwa, zdrajcy, kurwa Polski! Pierdolcie się! Wszyscy! I ty, i ty, i ty! Kurwa! Chcesz być burmistrzem? Będziesz! Ja się kurwa uspokajam, bo nie chcę czarnuchów tutaj. Rozumiecie? Bo nasze dzieci będą zagrożone. Spierdalajcie! Kurwa, spierdalajcie!
Proszę o niezakłócanie porządku obrad. Proszę o niezakłócanie.
Stul mordę!
Proszę opuścić salę.
Już idę.
No to proszę opuścić salę.